Chrystus zmartwychwstał. Ten poranek zmartwychwstania, ten szczególny czas, chcę powiedzieć za prorokiem Habakukiem. A ja w Panu będę się radował, weselił się w Bogu Zbawicielu moim. Mimo że nie widać plonu winnic, mimo że nie widać końca pandemii, pomimo że mamy tyle niewiadomych, tyle niepewności, prawdziwie Pan Bóg jest moją siłą, wyprowadzi mnie na wyżyny. Drodzy siostry i bracia, życzę Wam pokoju, radości, siły, nadziei. Prawdziwie Jezus zmartwychwstał. On jest Twoim i moim Panem. On pokonał śmierć, zwyciężył i przeprowadzi nas przez ten trudny czas, tak jak sam przeszedł ze śmierci do życia. Może wiele się zmieni, ale nie nasz Pan. On jest zwycięzcą. On jest naszą nadzieją. Wszelkiego dobra i radości i uśmiechu. Amen.